Siemano, z tej strony Gromelek. A dzisiaj sobie pogramy na pewnym serwerze, na którym teraz gram cały czas. Jak widzicie, na razie nie mam tego wszystkiego, gram na F1, ale to z powodu tego odcinka. Ponieważ jesteśmy na Hypixel, jak widzicie. Piękne. No i kupiłem rangę. Tylko teraz pytanie. Jaką rangę i po co mi ranga, skoro nie gram praktycznie na Hypixel? Otóż zmieniło to się z ostatnimi... W sumie w tym tygodniu to się zmieniło. Mówię na Radka. Radzia mnie zatruł Hypixelem. Szczerze mówiąc, nie miałem gdzie grać. Wbiłem sobie na Hypixela. Potem Radzia mówi, namawiamy na rangę. No to mówię, dobra, no kupię sobie. No i kupiłem tą rangę. Tylko teraz pytanie, jaką? Czy VIPa, czy VIPa Plus, czy MVIPa, czy MVIPa Plus, czy MVIPa Plus Plus. MVIPa Plus Plus się nie opłacało. Bo jest ona jakby na rok z drogi. Ogólnie się go mi nie opłaca, bo ja i tak tak dużo nie mam czasu na granie. VIPa? No też nie kupiłem VIPa, to już wam zdradzę. VIPa Plus też nie kupiłem. Więc albo MVIPa, albo MVIPa Plus. Więc zaraz się dowiecie w sumie. Minutkę, dwie. Nie no dobra, od razu wam powiem. Dobra, 3, 2, 1. MVP Plus kupiłem. Tak, to nie jest żaden Photoshop, nic. To jest mój MVP, nie okłamałem. Kupiłem MVP na Hypixelu. No, ostatnio sobie tu zacząłem grać, a pomału ogarniam serwer, co i jak tu działa, jakieś nagrody, te... No wszystko, bo fajnie jest zrobiony serwer. Zawsze mówiłem, Jezu, Hypixel, nie, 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 nie będę tu grał. Zmieniło się. To się zmieniło. Więc teraz możecie mnie ino tylko spotkać na Hypixelu, nigdzie więcej mnie nie spotkacie. Więc no. A na temat MC gry wypowiem się na innym odcinku, opowiem całą historię, a to w dupie już. Serwer i tak już jest upadły. No, jak nawet go włączę, to już tam nikt nie będzie grał praktycznie. Więc no. Pójdziemy sobie jeszcze pograć gdzieś. Myślę, że może na no. Duos. A pójdziemy sobie na Duos. Dobra, nie, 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 nie. To nie, to nie. Classic. Klasyczny. Dobra. No, nie ogarniam trochę, więc no. Nie byćcie na mnie źli, ale nie ogarniam trochę. No to. Tak sobie weźmiemy. No wędkę, kuzia, jak ja nie lubię na wędkę.
Dobra, musimy to ugrać. Ja to ugram. O fuck. Nie wiedziałem, że to... To wszystko jest ograniczone. Dobra, to już poległem. Dobra. Nie ma szans. Co? 20 HP. Nie może. O, progres. Dobra, nie ogarniam. Dobra, pogramy sobie jeszcze tak 2, 3. Przegram, trudno. I pójdziemy. No i skończymy odcinek. Co ja więcej powiem? No jak on jest tak, że tak daleko mi sięga? Jest! Dobrze. Bardzo dobrze. O to chodziło. O to właśnie chodziło, żeby to ugrać. Z kozacką. No dobra, jeszcze jedną rękę chcę zagrać. No mordki. Jest. Dobra, inny gracz. No dawaj, typie, nie uciekaj. Jest, dobra, dziękuję. Więc dzisiaj byłem z wami ja, Gromelek. Papa, do kolejnego odcinka.